Rafał Szatan za pośrednictwem mediów społecznościowych przekazał smutne wieści, które spadły na niego jak grom z jasnego nieba. Nie spodziewał się, że to już koniec. Nie kryje rozżalenia. To miał być piękny i długi lot, zaczął swoje oświadczenie. Rafał Szatan jest mężem Barbary Kurdej-Szatan. Aktorka i prezenterka telewizyjna Barbara Kurdej-Szatan od kilkunastu lat jest żoną również zajmującego się aktorstwem, a także śpiewaniem Rafała Szatana. W życiu zawodowym pary wychowującej wspólnie dwoje dzieci ostatnio sporo się działo. Basia po latach wróciła do pracy w telewizji polskiej i otrzymała do poprowadzenia program Cudowne lata. Rafał natomiast zaczął niedawno występować w musicalu Pilot i Mały Książę. Wydawało się, że u Szatanów wszystko zmierza w jak najlepszym kierunku. Rafał Szatan opublikował oficjalne oświadczenie. W środę Rafał Szatan nieoczekiwanie opublikował w swoich mediach społecznościowych obszerny wpis, w którym przekazał nagłe i z pewnością bardzo przykre dla jego fanów wieści. Po zaledwie 3 tygodniach od premiery jego nowego spektaklu musi pożegnać się z pracą. To miał być piękny i długi lot. Zaczął swoje oświadczenie śpiewający aktor. Myślałem, że takiego posta będę pisał najwcześniej w czerwcu 2025 roku, bo taki był plan tego lotu. Tymczasem nie dolecieliśmy nawet do końca tego roku. Dlaczego? My, artyści naszego Pilota i Małego Księcia, sami do końca nie wiemy. Podobno bilety na nasz pokład nie sprzedawały się w satysfakcjonujących ilościach i trzeba było ten lot przerwać, pisze mąż Barbary Kurdej-Szatan. Starałem się być pilotem tego samolotu najlepiej jak tylko potrafiłem, zapewnia przy tym, podkreślając. Każdy z tej cudownej załogi wkładał ogrom sił i całe serducho, bo czuliśmy, że to może być piękna wspólna przygoda. Nie wiem do końca, co napisać, bo pierwszy raz przychodzi mi żegnać się z tytułem po 3 tygodniach od premiery. Jak dodaje, być może kiedyś wspomni na temat tej produkcji nieco więcej. Podsumowując niespodziewane oświadczenie, napisał z niekrytym żalem.
8, 14, 15 listopada samolot pilota wzbije się ostatni raz, a 15 o 19:00 zaśpiewamy z Małym Księciem, do pożegnania jest czas. Ostatni raz.